Dzień dobry. Był płaski aniołek. Jest filmik na YouTubie Niezwykłe szydełkowanie. Teraz pokażę, jak wykonać płaski dzwonek. Tak wygląda, jest dobrze usztywniony. Razem z córką mamy zaprojektowane takie robótki tej serii, które będziemy nagrywały filmiki i pokazywały. W każdym filmiku to powtarzam, że nie wyrażam zgody na rysowanie schematów ani nagrywanie filmików. Chronimy je prawem autorskim. Dzwonek ma 8 cm wysokości. Może być jako zawieszka na choinkę, a także do różnych ozdób. Nagram też filmik z dzwonka przestrzennego. Projekt mojej córki Joasi. Tak pięknie wygląda. Też ma 8 cm wysokości. Jest taki delikatny i ślicznie zdobi na przykład choinkę czy inne ozdoby. Dzwonek ten dziergam szydełkiem 1,25 z kordonka Muza 10. Wykonuje się go dosyć łatwo. Zaczynam od tej góry i na oczku magicznym 8 oczek półsłupków. Zostawiam pół metra takiej nitki i tak jak już mówiłam, zaczynam od oczka magicznego. 8 półsłupków. Tu sobie niżej wezmę tą nitkę, z której zrobię zawieszkę. 8 półsłupków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lekko tu ściągam. Wkuwam się tutaj w to pierwsze oczko i zamykam oczkiem ścisłym.
W pierwszym tutaj oczku dodaję, w tym pierwszym dodaję dwa półsłupki. W sumie w tym okrążeniu dodam, znaczy się najpierw 3 dodam półsłupki, w następnym 2. W sumie muszą być 5 półsłupków dodanych, więc tutaj w tym oczku 2 półsłupki, tu jest jeden, drugi, dwa oczka przerabiam półsłupkami, jeden, drugi półsłupek i w trzecim tutaj oczku dwa półsłupki. 1, 2. Przerabiam dwa oczka. 1, 2 i tu w następnym dodaję dwa półsłupki. 1, 2. Przerabiam 3 oczka. 1, 2, 3. Dodaję tu w następnym dwa półsłupki. I teraz przerabiam 3 oczka. 1, 2, 3 i w następnym dodaję dwa półsłupki w następnym oczku. Już jest dodany. Dodane są te półsłupki. Teraz będę robiła na okrągło. Na okrągło 32 półsłupki. 1, 2, 3, 4, 5 i tak dookoła 32 półsłupki w każdym tutaj oczku. Przerobiłam dookoła 32 razy tymi półsłupkami. Tak wygląda. On jest podwójny, dlatego później fajnie wygląda ta góra. Składam tu na pół. To oczko musi być przy samym brzegu.
I 5 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5 słupek i tutaj wkuwam się w to oczko, łapiąc od razu drugą stronę. Przerabiam ten słupek, jedno oczko, przerabiam słupek i tutaj w następne oczko też załapując po drugiej stronie, przerabiam ten słupek, jedno oczko i w następne tutaj oczko przerabiam ten słupek i tu jeszcze jest też oczko. Aha, tu nie przerobiłam oczkiem. Dopiero teraz następne oczko, słupek przerabiam, jedno oczko i już ostatnie musi być 6 tych słupków tutaj w ostatnie, też łapiąc po drugiej stronie, przerabiam i tak wygląda tutaj ten pierwszy rząd tego dzwonka. Tak wygląda pierwszy rząd tego dzwonka. Z tej strony tak samo, z obydwu jednakowo. Teraz będę wyrabiała tą część tutaj taką promienistą. Ona jest z 30 oczek łańcuszka robiona. Tu zaraz pokażę, bo jak już kiedyś w jednym z filmików wspominałam, że zawsze zrobię sobie takie modełko i później sobie znaczę, że tu ma być 30 oczek tego łańcuszka. Więc teraz 30 odwróciłam, bo to było to oczko po tej stronie, odwróciłam tą robótkę i 30 oczek łańcuszka. 1, 2, 3. Jest 30 oczek łańcuszka. Wchodzę tutaj w tą pierwszą poprzeczkę i przerabiam półsłupkiem.
I też 30 oczek łańcuszka będzie w tej drugiej poprzeczce, z tym, że tu ma być wkute dwa razy. Tutaj w tej drugiej jest dwa razy wkute po 30 oczek. Tu widać, tu jest jedno, to drugie. Tu już zrobiłam te 30 oczek tego łańcuszka i tutaj w tej drugiej poprzeczce wkułam się dwa razy. Tutaj. Teraz w tej trzeciej będzie trzeba wkuć się trzy razy. Trzy razy tej pętelki po 30 oczek. Trzy razy, to dwa razy i na końcu jeden raz. Tu jeszcze pokażę na tym mojej ściądze. To jest ściąga moja, na której tutaj pokazuję. Tu widać. Tak. Tu jest jeden raz, dwa razy, trzy razy, dwa razy tego łańcuszka po 30 oczek i tu w ostatniej tej poprzeczce jeden raz i pokażę, jak przechodzę do następnego wzoru. W sumie ma być 9 tych pętelek. Już przerobiłam te wszystkie łańcuszki. Dla przypomnienia, to jest pierwszy ten łańcuszek. Później wkułam się tutaj raz i dookoła tak, tutaj dwa razy w drugiej poprzeczce, tu trzy razy, dwa razy i tutaj w tej ostatniej jeden raz. Jest w sumie 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz 13 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Odwracam robótkę i tutaj wchodzę do tej pierwszego łuku, tutaj do tej pierwszej pętli.
I przerabiam półsłupkiem. Będę wyrabiała tutaj pierwszy rząd po tych pętlach. Będzie tutaj 4 oczka przerobione. 1, 2, 3, 4. I tutaj w tą pierwszą pętelkę wchodzę, przerabiam półsłupkiem i jedno oczko przerabiam. Wchodzę do drugiej pętelki, uważając, żeby się nie przekręciła. Przerabiam półsłupkiem i 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. W tą samą pętelkę przerabiam półsłupkiem i jedno oczko. I w następne też, uważając, żeby nie była przekręcona. Wchodzę, przerabiam półsłupkiem, 3 oczka łańcuszka i tak do końca tych pętelek. Jestem już tutaj przy końcu tej ostatniej pętli. Ma być 9 tych ząbków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I tu będzie dziewiąty ten ząbek. 3 oczka łańcuszka. Tu już mam jedno oczko. 1, 2, 3. I w tą ostatnią pętlę przerabiam półsłupkiem. Teraz 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. Odwracam robótkę i tutaj w ten pierwszy ząbek przerabiam półsłupkiem. Teraz w każdym będzie po 3 oczka łańcuszka w każdym tym ząbku, więc 1, 2, 3. W tym ząbku robię półsłupek i 1, 2, 3. W następne wchodzę tutaj ten ząbek, półsłupek, 1, 1, 2, 3. I tutaj dalej, tak jak tu było na początku. I zrobiłam te 9 ząbków. Tutaj ten jest pierwszy, tu drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty.
Robię 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. Odwracam robótkę i przechodzę do wzoru tutaj następnego. To będzie pierwszy, drugi, trzeci od tych promieni. Było 4 oczka łańcuszka i teraz będą 3 oczka łańcuszka, ale najpierw, jak zrobiłam te 4 oczka łańcuszka, tutaj przechodzę do tej poprzeczki, półsłupek i jeszcze jeden półsłupek. W każdym tutaj tej poprzeczce musi być teraz po 2 półsłupki i 3 oczka łańcuszka. 1, 2, 3. Do następnej półsłupkiem przerabiam. Jeszcze jeden półsłupek. 1, 2, 3. Półsłupek. Jeszcze 1, 1, 2, 3. I tak włącznie z tym do tego brzegu. Jeżeli się wyrażam tak niefachowo, to przepraszam, ale staram się jak potrafię. Już jestem tutaj przy końcu. Też jest 9 tych ząbków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz będę wyrabiała już te ostatnie łuki. Jak to były po bokach po 4 oczka łańcuszka, to teraz będzie 5 oczek. 1, 2, 3, 4, 5. Odwracam robótkę. Tutaj w ten ząbek wchodzę, przerabiam półsłupkiem i teraz będzie 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. W następny ząbek przerabiam półsłupkiem i teraz 5 oczek łańcuszka. 1, 2, 3, 4, 5. Następny rządek, półsłupek i 4 oczka łańcuszka. 1, 2, 3, 4. Następny rządek, ząbek i tutaj będzie teraz 5 oczek, tak na zmianę, na przemian. Jak to będzie 5, to 4, 5, 4. Już jestem na końcu, też jest 9 tych łuków. Teraz będę ozdabiała te łuki tymi malutkimi ząbkami. Więc odwracam robótkę.
Przechodzę tutaj do tego pierwszego łuku. Przerabiam półsłupkiem. Dwa oczka łańcuszka. 1, 2. Wkuwam się, przerabiam. Dwa oczka łańcuszka. 1, 2. I w ten sam łuk. 1, 2. W ten sam łuk. 1, 2. W ten sam łuk. Muszą być 5 ząbków. 1, 2, 3, 4. Jeszcze 1, 1, 2. W tym samym łuku. Jest 5. Teraz przechodzę do następnego od razu tego łuku. Przerabiam półsłupkiem i też od razu do następnego. I robię właśnie te małe ząbki. 1, 2. Półsłupkiem przerabiam. 1, 2. Jak już mówiłem, musi być 5. Jest trzeci. 1, 2, czwarty. 1, 2, piąty. I bezpośrednio tutaj w ten następny półsłupek i od razu do tego łuku wyrabiam ząbki. Już zakończyłam ozdabianie tych łuków tymi ząbkami. Tutaj też jest 5 tych ząbków. Następnie wkułam się tutaj w to oczko. Zamknęłam oczkiem ścisłym. Nitkę utnę po usztywnieniu, żeby się nie pruło. Teraz będę robiła tą zawieszkę, dlatego zostawiałam tą dłuższą nitkę, ale jak ktoś chce, to może zrobić zaraz sobie po wyrobieniu tej górnej części. Ja robię przeważnie z 30 oczek, ale jak ktoś chce dłuższe czy krótsze, to według uznania. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 9, 30. Wkuwam się tutaj w środek.
Zakończę tutaj oczkiem ścisłym. Jeszcze raz gdzieś tu, żeby to zabezpieczyć. Staram się rzetelnie to przekazywać. Może się trochę przedłuża, ale już taka jestem. Tak wygląda po zrobieniu. Zaraz pokażę, jak usztywniam. Do usztywnienia używam ługę, jedną zakrętkę ługi i dwie łyżeczki, przepraszam, cukru wsypię, trochę pomięknie, dobrze rozmieszam i potem zamaczam tą robótkę w tej łudze, ale do tego miejsca bez tej zawieszki. Ona troszeczkę tam pomoknie i taką mokrą już zapinam tutaj tymi igiełkami. Formuję, żeby osiągnąć taki format, jak będę chciała. Nie suszę na słońcu swoich robótek, bo kolorowe ciemnieją, a białe żółkną. To tyle. Robótka się suszy. A tu jeszcze raz pokazuję, jak to pięknie wygląda. Dziękuję za wspólną pracę. Serdecznie zapraszam na następne filmiki. Pozdrawiam. Do widzenia.